Siemanko, tutaj Sosna, witam w swoim kanale, znaczy w moim kanale Okiem Sosny, czyli moim własnym. Przez jakiś czas nie kręciłem, gdyż mieliśmy sporo rzeczy na głowie. Znowu mamy pandemię, albo wciąż mamy pandemię. Mieliśmy kampanię naszego Hot and Dangerous, czyli linii naszych pięknych kobietek. Wobec czego było sporo, sporo różnych rzeczy do ogarnięcia, ale wracam do regularnego nagrywania i będę teraz, obiecuję, się poprawię. Dzisiaj zaczynamy od dwóch materiałów. Będzie materiał zaległy już materiał o Hiszpanach, czyli będzie o frakcji hiszpańskiej i też o dodatkowym pudełeczku do tej frakcji. Zejrzymy do środka, opowiem Wam o postaciach, opowiem Wam o co w Hiszpanii robią w Wiedniu. Serdecznie zapraszam. Zanim Wam będę opowiadał o Hiszpanach, to zerknijmy do tych pudełeczek, zobaczycie, co w nich jest, co w nich jest fajnego. Zacznijmy od pudełka frakcyjnego. Każde pudełko frakcyjne zawiera tutaj 7 modeli. Tak też jest w przypadku Hiszpanów. O, mamy elegancko zapakowane. Tutaj jeszcze gąbeczki, żeby się nie pogniotło. No i oczywiście co w środku mamy? No w środku mamy 4 bohaterów, 3 żołnierzy, tutaj w tym wypadku to są Hidalgos, karty postaci i kartę ekwipunku, no i oczywiście kartę frakcji Weterani Tercio. Także to wszystko sobie tutaj możecie pooglądać z bliska. A teraz w drugim pudełeczku mamy, czyli w pudełku z dodatkowymi postaciami. Jeżeli tam nam komuś ktoś zdecyduje, że 3 Hidalgos mu nie wystarcza, można dokupić sobie ich więcej, bo w wielu scenariuszach możemy używać więcej niż 3 postaci. I tutaj mamy trzy postacie Hidalgos, to są dokładnie te same figurki, które były w pudełku frakcyjnym i także do nich mamy karty postaci oraz karty ekwipunku. Jedna różnica jest taka, że mamy jeszcze dodatkowe postacie doświadczonych Hidalgos oraz ichniejszego przywódcy, który się nazywa Cabo. Także słuchajcie, to widzicie to, co mamy w środku, a w tej chwili zaczynam wam opowiadać, o co chodzi, skąd się Hiszpanie w tym Wiedniu wzięli i dlaczego zdecydowaliśmy się dodać ich do naszej gry. Co Hiszpanie robią w Wiedniu? No słuchajcie, jak się okazuje, mają wiele z tym Wiedniem wspólnego, a właściwie wiele wspólnego ma z rodzina panująca w Hiszpanii i w Wiedniu, bo są to po prostu Habsburgowie. Otóż jak wiecie, cała akcja gry jest związana z tym, że ktoś zabił cesarza, zabił ktoś, no zginął, umarł, nie wiadomo, co się z nim stało, że w każdym razie, że cesarz Leopold nie żyje, a w Hiszpanii w tej chwili panuje Karol II, który jest dzieckiem, a w jego imieniu władzę sprawuje jego matka, która jest starszą siostrą Leopolda. No i ta starsza siostra oczywiście chciałaby zadbać, żeby Karol II był nie tylko królem Hiszpanii, ale także najlepiej cesarzem austriackim. Wobec czego Zleca organizację poselstwa grandowi Hiszpanii, księciu Medinie Sidonii, który organizuje oczywiście oficjalne poselstwo, no i oczywiście zabiera ze sobą ludzi od mokrej roboty i tymi ludźmi od mokrej roboty dowodzi El Capitan. El Capitana, dokładnie Diego Montoya. Kapitan to jest tylko jego przydomek, tak naprawdę nigdy nie był więcej niż kapralem. <laughs> To jest człowiek od mokrej roboty, człowiek bardzo wierny, ale też człowiek, którego łatwo się po prostu pozbyć, jeżeli powstaną jakieś problemy. On stoi na czele tej właśnie frakcji hiszpańskiej. On dowodzi tą grupą najemników. On ich też zrekrutował. Diego jest byłym żołnierzem hiszpańskich Tercios, jest bardzo doświadczony, nie tylko jako żołnierz, ale także jako najemnik. Bardzo wiele razy wykonywał różne zlecenia specjalne właśnie od księcia Sidonii, wobec czego no to był pierwszy wybór na taką postać. W realiach gry Diego jest niezłym szermierzem na poziomie 2, oprócz tego jest niezłym strzelcem, też także na poziomie 2 i ma mega, mega fajną rzecz, czyli znajomości, także na poziomie 2. To daje możliwość Hiszpanom zatrudnienia dodatkowych najemników i po prostu tam, gdzie Hiszpanom czegoś brakuje, to można po prostu to uzupełnić fajnymi, fajnymi najemnikami. Naszą inspiracją do stworzenia tej postaci była postać właśnie El Capitana stworzonego przez Artura Perez Reverte właśnie w książce Alatriste. No i także w filmie na podstawie tej książki w rolę El Capitana wcielił się sam Aragorn, czyli Viggo Mortensen, jeden z moich ulubionych aktorów. Gorąco Wam tą książkę i film polecam. Jak zobaczyłem po prostu Aragorna, czyli Viggo pojedynkującego się w jakiejś brudnej uliczce z jakimiś typami na rapiery, lewaki, rzucającego płaszczem, strzelającego z pistoletów, no stwierdziliśmy, że Diego, czyli El Capitan, czyli Aragorn musi się w naszej grze znaleźć. Kolejną postacią we frakcji hiszpańskiej jest Catalina de Tortosa. Tak naprawdę to kobieta, ale występująca w stroju męskim i tak naprawdę udająca mężczyznę. Generalnie ona była też żołnierzem hiszpańskim, służyła w Ameryce Południowej. Jako dziecko uciekła z klasztoru i po to, żeby ziściło się jej marzenie, jej sen zostania konkwistadorem. No i rzeczywiście to się udało. No i jak wyszło na jaw, że to kobieta udająca mężczyznę, no to narobiła sobie strasznej biedy, musiała uciec do Hiszpanii. W Hiszpanii też zainteresowała się nią inkwizycja, także musiała szukać jakiejś drogi ucieczki. No i dla niej idealną propozycją była propozycja właśnie El Capitana, żeby przyłączyła się do tej grupy awanturników, którzy udają się do Wiednia. W realiach gry to Catalina to po prostu czołg. To jest bardzo silna postać, siła Ma 10 punktów życia, ma 3 punkty siły, przepraszam, 2 punkty siły, ma halabardę, którą doskonale włada, jest bardzo, bardzo niebezpieczna. Jeszcze ma ciekawą zasadę obelgi. Jeżeli tej zasady użyje, no to postać, wobec której postać, którą obelgami obrzuciła, nie <laughs> może odmówić pojedynku i będzie musiała pozostać w walce. To jest bardzo, bardzo niebezpieczny, niebezpieczny zawodnik w hiszpańskiej frakcji. Taki odpowiednik, bym powiedział, polskiego Longinusa czy francuskiego Portosa. Co inspiracją do stworzenia tej postaci była tak naprawdę postać historyczna. Była sobie taka kobietka, która się nazywała Catalina Russo, która rzeczywiście uciekła z klasztoru, zaciągnęła się do wojska i w tym wojsku hiszpańskim służyła przez bardzo wiele lat i także miała kupę z tego powodu problemów. Jeżeli Was ta postać zainteresowała, to wklejam Wam w opisie filmu link, gdzie możecie o niej troszeczkę więcej poczytać. Ok, dlaczego w ogóle postacie historyczne? Jak nie wiem, czy wiecie, Rafał Szwelicki, główny designer naszej gry, jego konikiem jest historia i bardzo wiele razy w tej grze właśnie ukrywał, zaszywał w różnych takich miejscach właśnie takie postacie, które zna z kart historii, no my je po prostu w pewien sposób przetransferowaliśmy i zrobiliśmy z niej postacie w Anno Domini 1666. Ok, następna postać w naszej frakcji hiszpańskiej to Francesco Montezuma. Tak naprawdę to Francesca Montezuma, bo tu znowu mamy kobietkę, która udaje mężczyznę. Jak wiecie, w XVII wieku generalnie koncepcja pod tytułem, że kobiety służą w wojsku, no nie była specjalnie popularna, ale takie sytuacje rzeczywiście dość często się zdarzały. Teraz tak, kim jest Francesca Montezuma? To jest córka jednego z inkaskich wielmożów, który został przywieziony do Hiszpanii i w tej Hiszpanii, o dziwo, zrobił całkiem, całkiem niezłą karierę. Hrabia Pedro Montezuma del Cueva, kawaler zakonu Santiago, właśnie miał taką córeczkę śliczną, która za młodu zakochała się w znacznie od niej starszym El Capitanie. Uciekła za nim z domu i w męskim przebraniu służyła w tym samym tercju, w którym służył El Capitan, jako dobosz. No wiadomo, że jak El Capitan zdecydował się pojechać sobie do Wiednia, no to oczywiście Francesca pojechała za nim. No cóż, miłość nie wybiera, kochani. <laughs> Więc teraz tak, w realiach gry Francesca to jest mała, zwinna kobietka z fantastycznymi cechami, które pomogą jakby graczowi hiszpańskiemu fajnie się odnaleźć w zaułkach ciasnych Wiednia. Ma takie zasady, które pomagają jej fajnie przemykać, ma niepozorność, skradanie się, to jest jakby idealna postać do wykonywania takich różnych specjalnych misji. Jest uzbrojona w rapiera jakże, ale ma także taką bardzo specjalną broń, czyli dmuchawkę z zatrutymi strzałami, którą dość dobrze się posługuje. Ponownie Jeżeli chodzi o inspirację, inspiracją była postać historyczna. No, samą Franceskę oczywiście sobie wymyśliliśmy, ale był właśnie jeden z inkaskich wielmoży rzeczywiście w Hiszpanii, zrobił wielką karierę, został nawet grandem Hiszpanii. No i przy okazji jakby tego faktu Rafał zdecydował się dodać sobie właśnie taką Franceskę do naszej gry, po to, żeby tą fajną historię i o tej fajnej historii po prostu wspomnieć. I czas na gwiazdę, czyli ostatniego bohatera z pudełka weteranów Tercio, czyli niesławnego Baratero, czy przestępcę, bandziora, w ogóle szemranego typa. Tak, to jest mistrza sztuki Navajo, czyli sztuki władania nożem z hiszpańskiej Sewilli. No słuchajcie, generalnie tutaj powiem od razu na początku o inspiracji. No, generalnie inspiracją jest wiadomo filmowy Macheta. No po prostu generalnie stwierdziliśmy, że kreacja Danego Trejo jest tak wyrazista i tak cudowna i ma tak fantastyczną, przystojną twarz, że po prostu musieliśmy mieć go w naszej grze. Więc to jest Baratero, to taki XVII-wieczny Macheta i w naszej grze rzeczywiście jest złolem niesamowitym. O samej historii Baratero tak naprawdę nie wiadomo, nic nie wiadomo, nie wiadomo jak się nazywa, jak ma na imię. Jest najemnikiem, bandziorem, często na zlecenie właśnie El Capitana usuwał ludzi z tego łez dołu, wobec czego no wiadomo, że było, że jeżeli trzeba jechać w bardzo niebezpieczne miejsce, jakim jest Wiedeń, to oczywiście Baratero dołączył <laughs> do ekipy. W realiach gry to jest cichy zabójca, maszyna do zabijania, rzuca nożami, po cichutku podcina gardło tymi nożami, może się skradać, ma taką specjalną zasadę atak z ukrycia, to daje niesamowite możliwości właśnie hiszpańskiemu graczowi. Trochę zbyt niesamowite, więc ostatnio postanowiliśmy go nieco przyciąć, wobec czego pewna zmiana do jego zasad znajdzie się w erracie. Link do erraty także macie i to jest errata i frequently asked questions, czyli po prostu wszystkie wyjaśnienia dotyczące zasad, które zdecydowaliśmy się dodać, też macie link w opisie filmu. Tak jak w każdej frakcji, także i u Hiszpanów mamy żołnierzy. Tutaj to nie są do końca żołnierze, to są tak zwani hidalgos. Hidalgos to zubożeni szlachcice, którzy posiadają tak naprawdę tylko swoje ostrze lub ostrza i honor. No, z tym honorem to różnie, gdyż tak naprawdę sprzedają te swoje ostrza i umiejętności szermiercze każdemu, kto jest w stanie zatem po prostu dobrze zapłacić. El Capitan reprezentuje de facto tron hiszpański, wobec czego jest w stanie dobrze zapłacić, więc zatrudnił całą ekipę takich hidalgos, którzy z nimi do Wiednia się wybrali. W pudełku mamy trzy różne wzory tych hidalgos, ale oni mają tak dokładnie te same karty, te same statystyki. Hidalgos w realiach gry są uzbrojeni w rapiery i sztylety. Po prostu Jakby są przeznaczeni do walki wręcz, nie mają żadnej broni palnej, ale to nie do końca jest wada, dlatego że tymi rapierami nieźle władają, jeszcze mają zasadę specjalną parowanie, ale o tym jeszcze opowiem Wam za chwileczkę. I teraz tradycyjnie o silnych i słabych stronach frakcji hiszpańskiej. To wszystko oczywiście wynika z tej karty frakcji, którą znajdziecie wewnątrz pudełka, czyli z przodu mamy konstrukcję bandy, z tyłu mamy zasady specjalne. No, jakie są silne strony? Może od tego zaczniemy. Niezła walka wręcz. Hiszpanie mają dużo postaci nieźle walczących w walce wręcz. Jest to i Diego, i Catalina, i Baratero, i oczywiście sami Hidalgos. Są nieźli, czy to jest zdecydowanie ich mocna strona. Z tą walką wręcz związana jest zasada parowanie, na której opiera się zasada specjalna frakcji hiszpańskiej, czyli Varadera Destreza. Polega to na tym, że jeżeli któraś z postaci hiszpańskich dokona udanej akcji parowania, to gracz hiszpański ma prawo dobrać kartę. Także to jest jakby i to parowanie, tą zasadę specjalną, która w innych frakcjach jest unikatowa, tutaj tak naprawdę mają wszystkie postacie. Kolejnym plus, silną stroną jest oczywiście Macheta, znaczy Baratero. Gość sam sobie jest po prostu mega assetem. Po prostu inne frakcje nie mają takich postaci i dlatego no, po prostu zdecydowałem się, żeby podkreślić, że to jest jakby ich taki naprawdę mocny punkt frakcji hiszpańskiej. On kolejną mocną stroną u Hiszpanów to jest to, że Baratero oraz El Capitan mają bardzo dużo punktów znajomości. Łącznie mają 3 punkty znajomości. To pozwala tak naprawdę no, do skaptowania do bandy dwóch fajnych najemników, co w innych frakcjach no, jest dosyć, dosyć trudne. Kolejny plus, jaki mają Hiszpanie, też jest związany właśnie i z Baratero, ale także z Franceską. Otóż strzelamy sobie po cichutku, czyli Baratero rzuca nożami, a Francesca strzela z dmuchawki. Generalnie nie powoduje to usuwania znaczników straży, co w wielu wypadkach daje Hiszpanom bardzo, bardzo fajne możliwości taktyczne. I ostatnia rzecz, to może nie do końca jest jakby taki wielki plus samej frakcji hiszpańskiej, ale plus posiadania właśnie Maczety i Baratero <laughs> i El Capitana we frakcji. Oni są także najemnikami, czyli nie tylko mogą być we frakcji hiszpańskiej, ale także mogą pojawić się w praktycznie każdej innej frakcji w grze. No i kolejna słabe strony. Słuchajcie, zaczniemy od czegoś takiego bardzo oczywistego. No bieda, panie, bieda, czyli to mamy kartę frakcji i chłopaki na wydanie na specjalny ekwipunek mają tylko 4 krajcary. No czyli tron hiszpański jakoś pożałował tego legendarnego hiszpańskiego złota na dodatkowy ekwipunek. 4 to jest naprawdę mało. To jest jakby pierwsza rzecz, którą trzeba zwrócić uwagę. Kolejnym to brak takiego ultra fightera. O ile Polacy mają pana Wołodyjowskiego, Francuzi mają D'Artagnana, to jest gość, który naprawdę jest go ciężko przejść. Tutaj wszyscy Hiszpanie nieźle się biją, ale nie ma takiego naprawdę wielkiego asa. Nie wiem, czy to jest jakaś wielka wada, ale zdecydowałem się o niej wspomnieć. Kolejną wadą, tym razem taką konstrukcyjną całej frakcji, jest to, że Hiszpanie nie mogą zatrudniać, nie mogą mieć w bandzie jednocześnie postaci złych i dobrych, albo praworządnych i chaotycznych. To niestety troszeczkę utrudnia im dobór najemników, wobec czego trzeba się troszeczkę nagimnastykować. Jeżeli Baratero, no dobry to on nie jest, no to jeżeli decydujemy się go mieć, a to jest jakby first choice, to w takim wypadku no, troszeczkę zamykamy sobie drzwi do tego, aby zatrudnić dobre postacie. Ostatnią wadą, jaką ja widzę we frakcji hiszpańskiej, jest to brak broni palnej. Tak naprawdę poza El Capitanem chłopaki w ogóle, i dziewczyny, w ogóle nie mają broni palnej, wobec czego, no wiadomo, że Francesca strzela z tej dmuchawki, Baratero rzuca nożami, natomiast no, obrażenia zadawane tą bronią, mimo że są ciche, to no, nie są jakieś dewastujące, wobec czego no, nie jest to to samo, co muszkietowa kula, wobec czego można uznać to za wadę. To tyle o samych Hiszpanach, niech oni sobie tutaj stoją, a teraz opowiem Wam jeszcze o kilku fajnych innych rzeczach. No niestety fizycznie Wam modelu jeszcze nie pokażę, gdyż wciąż jest w odlewni i tam cały czas nad nim pracujemy. Tak jak wspomniałem na wstępie, niedawno mieliśmy kampanię kickstarterową dotyczącą Hot and Dangerous, czyli naszej linii fajnych dziewczyn w historycznych mundurach. I przy tej okazji zdecydowaliśmy się dodać jeden oficjalny model do gry Anno Domini, bo to też fajna dziewczyna w kirasjerskiej zbroi. Jest to Octavia Piccolomini. Kto to taki? Octavia Piccolomini to córka Massimo Piccolominiego, czyli syna z nieprawego łoża samego Ottavio. Ottavio Piccolomini to założyciel najsłynniejszego regimentu ciężkiej jazdy austriackiej, czyli regimentu Piccolomini Caprara. No ten regiment, dlaczego w ogóle, po co o tym mówimy? To ten regiment występuje w naszej grze Ogniem i Mieczem, więc stwierdziliśmy, że jeżeli gracze lubią tą jednostkę, znają ją, to fajnie będzie także wspomnieć o niej i w Hot and Dangerous, i także w Anno Domini. No i stąd się pojawiła nam Octavia. Kim jest Octavia, czego szuka? No tak jak wspomniałem, jest jakby ustosunkowana wysoko w tym regimencie. Jako córka żołnierza miała od zawsze do czynienia z pistoletami, rapierami, mieczami, zbrojami, końmi i tak dalej.
Bardzo kochała ojca, który ją po prostu wdrażał do tej broni, do tego takiego zamiłowania do militariów. No i niestety ktoś tego ojca był łaskawy wysłać na tamten świat. Dlaczego się tak stało? No ojciec oprócz tego, że był żołnierzem, wypełniał także zadania specjalne dla austriackiego dworu i gdzieś przy okazji wykonywania tych zadań ktoś go po prostu usunął. Octavia po prostu poprzysięgła sobie zemstę i że poprzysięgła, że znajdzie zabójców ojca i że po prostu się na nich srogo zemści. I w tej chwili najmuje się jako najemnik w różnych takich grupach, które pojawiają się w Wiedniu przy okazji elekcji i szuka tych zabójców. W czasie tych swoich poszukiwań używa zbroi swojego dziadka, czyli zbroi kirasjerskiej, która daje jej doskonałą wręcz ochronę. No niestety jest ją trochę za duża i trochę za ciężka, wobec czego po prostu przeszkadza jej i w bieganiu, i w pokonywaniu przeszkód, co postanowiliśmy odzwierciedlić także w realiach gry. Octavia jest najemnikiem, jest niezłym szermierzem, nieźle strzela, także wszystkie frakcje mogą starać się ją zatrudnić, poza Broken Crossem oraz poza Turkami, dlatego że właśnie na tych dwóch frakcjach ciąży podejrzenie o to, że oni właśnie byli łaskawi usunąć ojca Oktawii z tego łez padołu. Jak można zdobyć Oktawię? No oczywiście można, cały czas jest otwarty nasz Late Pledge, czyli tak zwany Pledge Manager kickstarterowy. Możecie sobie tam wejść, macie link w opisie, możecie sobie Oktawię kupić i wtedy będziemy ją do Was wysyłali. Będziemy wysyłki będziemy realizować już niedługo. Myślę, że w ciągu miesiąca wyjdą pierwsze paczki. W środku w pudełku z Oktawią jest model oraz wszystkie jej karta postaci oraz wszystkie karty ekwipunku. Jak już zajrzycie do tego Pledge Managera, to w środku możecie zobaczyć, że są dostępne także inne modele z linii Hot and Dangerous, których także możecie użyć w Anno Domini. To jest 6 modeli z pierwszego sezonu oraz 3 modele z drugiego sezonu. Tam są takie specjalne bundle. Jeżeli Wam te modele się podobają, jeżeli chcecie je używać w grze, to można sobie je przy okazji zakupić. Pamiętajcie jednak, że to są modele nieoficjalne i w jakichś oficjalnych eventach, w turniejach gry, które zorganizujemy, jak wreszcie ta cholerna pandemia się skończy, to ich niestety nie będziecie mogli użyć, ale Octavia jest modelem oficjalnym i oczywiście w grze turniejowej jest dopuszczona. I co dalej? Słuchajcie, co dalej z grą? No, wiele rzeczy fajnych z grą się zdarzy. Na początku takie krótkie wyjaśnienie. Słuchajcie, jakby przez dłuższy czas nie pojawiało się nic nowego. Pokazałem Wam niby w czasie filmików kilka modeli. Nic się z tym dalej nie wydarza. Przynajmniej Wy nic nie widzicie. Dlaczego tak jest? No, niestety pandemia bardzo mocno uszkodziła nasz, jakby nazwijmy to, łańcuch dostaw, czyli odcięła nas od normalnego systemu produkcyjnego. Musimy szukać jakichś alternatyw. Te alternatywy już znaleźliśmy, już się to wszystko zaczyna dziać. Więcej o tym opowiem Wam w kolejnym filmie. W każdym razie tu i teraz już Wam obiecuję, że będzie się działo więcej w internecie, więcej online, póki ta cała sytuacja pandemiczna się nie skończy. Co takiego się będzie działo? Między innymi przygotowujemy dla Was kampanię taką specjalną, dzięki której będziecie mogli Wy jako gracze wpływać na to, co się dzieje w Wiedniu, na to, co się dzieje w akcji gry. Pierwszy, nazwijmy to sezon takiej kampanijny powinien się zacząć w ciągu kilku miesięcy, ale pierw musimy przygotować troszeczkę modeli i materiałów do tej kampanii. Więcej jeszcze, tak jak powiedziałem, opowiem Wam o tym wkrótce. No i oczywiście nie zasypiamy gruszek w popiele, działamy i przygotowujemy po prostu cały cykl dodatków i materiałów i to o tym też będę jeszcze opowiadał. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco, jeżeli Was to interesuje, to serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Jeżeli Wam materiał się podobał, dajcie kciuka do góry. Serdecznie Wam dziękuję i pozostańcie zdrowi, bo wciąż niestety mamy COVID-a.